Pozdrawiamy wszystkie dzieci. Niech wam z nami czas tu leci. Dziś bez żadnych ograniczeń zabieramy się do ćwiczeń. Róbcie wszystko tak jak my, byście mieli słodkie sny. Nie są to żadne przelewki. Zaczynamy od rozgrzewki. Pani Madzia maszeruje, wszystkie dzieci nadzoruje. Prawa, lewa, prawa, lewa, niech wam się tutaj nie ziewa. Teraz troszkę przyspieszamy, udajemy, że biegamy. Ciekawe, czy potraficie w miejscu biegać znakomicie. Jeszcze chwilkę pobiegamy i pajace zaczynamy. Nóżki są wąsko, szeroko i nie musi być wysoko. Dokładamy teraz ręce. Ale super, ja cię kręcę. Teraz nóżki już łączymy. W miejscu skakać próbujemy. Napinamy mocno brzuszki, wciąż złączone mamy nóżki. Rączki dajemy do góry, skaczemy pod same chmury. Na chwilę się zatrzymamy, ręce swe do przodu damy. Dziesięć przysiadów zrobimy, ładnie też przy tym liczymy. Pupa schodzi jak najniżej, do podłogi coraz bliżej. To ćwiczenie zakańczamy. dziesięć sekund przerwy mamy. Możecie napić się wody lub też soku dla osłody. Pani Madzia już wam macha, kto z was śmiało jej odmacha? Witamy panią Justynę, co ma uśmiechniętą minę. Za kogo jest ona przebrana? Małpę, jeża czy pawiana? To jest flaming, chyba wiecie. Pewnie bawić się też chcecie, więc zabawa jest w zwierzęta. Na pewno ktoś ją pamięta. Na początku są bociany. Skrzydła więc do boku damy. W górę unieś swe kolana. I już mamy więc bociana. Drugim zwierzem żaba będzie, która skacze prawie wszędzie. Stópki kolanka złączone, dłonie całe przyklejone. Teraz mamy coś mniejszego. Ślimaka w skorupce ukrytego. Skul się więc i schowaj głowę, później przetocz na podłogę. Trzymaj mocno swoje nóżki i uważaj też na różki. A teraz nie żadne śledzie, tylko zmiana jest w niedźwiedzie. Kolanka wyprostowane, buzie wciąż wyuśmiechane. Pani trener was pozdrawia i nietoperz się pojawia. Ładne leże nieprzewrotne, lecz by nie było wywrotne.
Udało się bez wywrotki? To zmieniamy się już w kotki. Piękny koci grzbiet robimy, z niego w pieska przechodzimy. Kotek, piesek, tak na zmianę. Ot taką mamy zamianę. Teraz do góry wstajemy. Jaskółkę wykonujemy. Tej pozycji utrzymanie to nieproste jest zadanie. Równowagę trzeba trzymać, kilka sekund też wytrzymać. Teraz nogi jest wymiana, buzia ciągle roześmiana. Jeśli to się nam udało, to żyrafę zróbcie śmiało. Nóżka w górze jest napięta, w dole przyklejona pięta. Mamy wtedy szyję długą i zmiana na nogę drugą. Kończymy już tę zabawę, obyście w niej dali radę. Teraz z kolejną trenerką pobawimy się tu w dom. Stolik w domu każdy ma, więc zrobimy go raz, dwa. Bioder wznos jest tu wysoki. Zróbmy teraz z cztery kroki. Najlepiej to w stronę ściany, bo już w krzesło się zmieniamy. Siedzimy sobie wygodnie, rączki z przodu są swobodnie. By nas nie obleciał strach, to nasz dom przykrywa dach. Zróbmy więc przysiad podparty i powoli, nie na żarty, nóżkami powoli w górę. Zakrywamy każdą chmurę. Mocno kolanka złączone, stópki w ścianę przyklejone. Teraz powoli schodzimy i w lampkę się zamienimy. Jedna nóżka jest ugięta, na podłodze druga pięta. Rączek w górę uniesienie to żarówki zapalenie. I pozycję już zmieniamy, bo teraz fotel bujany. Jest to nasza nakryweczka. Nóżki proste są jak świeczka. Trzymamy tak sekund pięć. W łóżko zmienić się mam chęć. Mocno nóżki naprężone, dość stabilnie położone. Aby być na nim wyspanym, trzeba być wyprostowanym. I to wszystko, dzieci drogie. Poćwiczyliście coś sobie? Mamy nadzieję, że tak. I to nie, że byle jak.
Te ćwiczenia powstały z prośbą dla naszych najmłodszych widzów. A jeśli chciałbyś poćwiczyć coś trudniejszego, to zapraszam na inne filmy na mój kanał. Oraz oczywiście do subskrybowania i zostawiania łapek w górę. Mamy nadzieję, że przy tych zabawach bawiliście się równie dobrze jak my. Pa!